Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was bardzo gorąco na moim kanale. W dzisiejszym filmie będzie prowadzone wyzwanie. Słuchajcie, SimARCHITEKT przyszła do mnie z właśnie takową propozycją. Wyzwanie nazwała Cudotwórcy, chociaż ja siebie w tym momencie mogę nazwać żenadotwórcą, ale o tym zaraz, zaraz powiem więcej. No i generalnie to wyzwanie polega na tym, że w określonym czasie musimy odtworzyć dom ze zdjęcia. Więc generalnie ja sobie pomyślałam, no fajnie, bardzo proste wyzwanie, przecież ja tak bardzo lubię odwzorowywać przeróżne rzeczy, więc co może pójść nie tak? No a słuchajcie, poszło nie tak wszystko. My tutaj, akurat tutaj właśnie było zdjęcie wybrane przeze mnie, więc no wiadomo, że wybierałam to pod siebie i pod swoje umiejętności, mniej więcej. I powiem Wam tak, miałyśmy tutaj 15 minut, więc no bardzo dużo czasu, no o czym my tutaj rozmawiamy, bardzo dużo czasu, chociaż zobaczcie, co się dzieje, u SimARCHITEKT stoi już praktycznie cały dom, a ja jestem na etapie okienek, więc to już samo z siebie zapowiada się po prostu, że tak powiem, źle. I tak teraz no to patrzę i zastanawiam się, nad czym ja się aż tak długo zastanawiałam. Czy to była kwestia tego, że ja non stop patrzyłam na to zdjęcie, czy co, ale no czas nie jest moją mocną stroną i non stop czułam tą presję tego czasu i non stop sprawdzałam, ile tego czasu mi zostało, serio. I doszłam do pewnego momentu, mówię, kurczę, to dopiero połowa minęło, jak dużo czasu, ale zdecydowanie, zdecydowanie za mało. I tutaj od razu <laughs> mogę powiedzieć, że no, tutaj zostałam pokonana przez SimARCHITEKT <laughs> bez w ogóle żadnego gadania. Ja nawet jednego dachu nie pomalowałam, <laughs> nie wiem dlaczego. Czy on się po prostu nie kliknął, czy po prostu <laughs> nie dopatrzyłam tego. Więc widzicie, tutaj u SimARCHITEKT ona bardziej zwraca uwagę na wszystko, a ja tylko <laughs> ślepo odwzorować to, co mam odwzorować, to, co widać. <laughs> Powiem wam, że śmieszy mnie to trochę, bo ja naprawdę jak szłam do <laughs> tego budowania, to myślałam, że to będzie po prostu no jakie no <laughs> proste, jednakże nie było, zdecydowanie nie było. Ja słuchajcie, Zdjęcie tego projektu Wam dodałam na sam koniec tego filmu, tak samo jak efekt końcowy. Tutaj miałam taki dylemat, jak podzielić ten ekran. Wybrałam taką formę, bo myślę, że troszeczkę więcej widać niż jakbym podzieliła ten ekran pionowo, także no musi tak być i koniec, kropka. I zobaczcie, na czym jest właśnie SimARCHITEKT, a na czym jestem ja. I słuchajcie, na kanale SimARCHITEKT będzie albo już jest film z odwzorowania, które ona wybrała. Tam myślę, że było troszeczkę prościej. Myślę, że tam prędzej mogę powiedzieć, że wyszedł mi dom niż tutaj. No <laughs> więc tam też oczywiście Was bardzo gorąco zapraszam. Oczywiście przy okazji zapraszam Was na stronę na Facebooku SimARCHITEKT, bo tam nasza <laughs> cudotwórczyni i jej ekipa wstawiają różne właśnie pokoje, domki i zapiszę wskazówki na temat budowania, jak warto budować i tak dalej, i tak dalej, ale musicie to po prostu sami zobaczyć, więc na Facebooku SimARCHITEKT, tak samo jest grupa na Facebooku Simowi Architekci, gdzie można liczyć na porady dotyczące swoich domów. Oczywiście też odbywają się wyzwania budownicze, w których ja również często po prostu biorę udział tak sobie o. Więc zobaczcie, no ja Wam powiem <laughs> tak, ja w ogóle o tej części, tam taka jest jeszcze część tego boku po lewej stronie i w ogóle robiłam ją już naprawdę na zasadzie oby tylko zdążyć i tyle. Więc ona... Ja mam po prostu za szeroki ten dom. Po prostu myślę, że gdyby on mi wyszedł troszeczkę węższy, to byłaby inna rozmowa. Tutaj zobaczcie, Iza wybrała naprawdę bardzo małą działkę. Ja jestem na parceli chyba 64 na 64, a Iza ma jakąś tradycyjną 30 na 20 chyba, albo 30 na 30. Ciężko mi powiedzieć, jest po prostu mała, więc zobaczcie, ona tutaj ma to wszystko bardzo, bardzo skupione w sobie. U mnie się to niestety rozproszyło. Myślałam też, że wybranie tej większej działki da mi większe pole do popisu, a niestety to mnie po prostu mnie zgubiło, także śmiesznie trochę wyszło, wiecie co, śmieszy mnie to trochę, ale powiem Wam tak bez bicia, tak, jakby tutaj nikt się nie przygotowywał do tej budowy, to była taka budowa tak naprawdę w ciemno, bo wiecie, tak teoretycznie można sobie było ten dom zbudować wcześniej, zobaczyć jak go zbudować i zacząć od początku, żeby wyrobić się w te 15 minut, no ale nikt tak nie zrobił, gramy po prostu fair. Ja też to traktuję jako świetną po prostu zabawę, taki trochę sprawdzenie, jak oddziałowuje na określony czas i widać, że jednak no średniawo budowanie na czas to nie jest moja mocna strona. I ja Wam powiem, że Ja później, jutro czy coś, bo nie wiem kiedy oglądacie, ale kolejny film albo jeszcze troszkę kolejny, będzie to próba naprawienia tego domu i po prostu przygotowania go do zamieszkania przez waszych simów. I Iza wiem, że też planowała to robić, nie wiem czy to zrobi, także ona Wam na pewno powie i na pewno Wam da znać, dlatego też no, musicie obserwować jej kanał na YouTube, żeby to widzieć, bo jeżeli coś będzie robiła, to na pewno szybka budowa z tego się pojawi. Ja w ogóle też miałam taki dylemat, czy przyspieszać tą budowę, czy jej nie przyspieszać. I doszłam do wniosku, że nie będę tego przyspieszać ze względu na to, żebyście widzieli, jak to ta budowa przechodzi w sposób naturalny i wolny. <laughs> Ale no myślę, że taki będzie troszkę lepszy odbiór tego wyzwania, bo jakbym to przyspieszyła, to by znowu filmik trwał tak naprawdę bardzo króciutko i nic byście nie zobaczyli, także możecie, o, czyżbyśmy te same okna planowały ułożyć? No fajnie, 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 widzę, że oj, chyba Iza zrezygnowała. No, więc mi generalnie się bardzo przyjemnie budowało ten dom. No tylko powiem Wam tak szczerze, tak jeszcze z 5 minutek, 5 do 10 minut i myślę, że efekt końcowy byłby lepszy. W ogóle taka ciekawostka, jeżeli ktoś w ogóle obserwował mnie od samego początku, bo to akurat było na początku istnienia Simgaty, to ja bardzo czynnie współpracowałam ze stroną SimARCHITEKT i bardzo czynnie współpracowałam z Izą, a także to był jakby troszkę mój jakiś tam start, co prawda właśnie ja nie pamiętam, czy to było coś takiego, że to było tego, coś takiego było, no wiadomo, czy ja założyłam tego samego dnia stronę, kiedy dołączyłam do SimArchitekta, czy to było po prostu parę dni, no ale jakoś szybko to wszystko się rozwinęło i też dużo od siebie dałam do tej strony. O, patrzcie, Iza znalazła identyczne drzwi i takiego samego kwiatka powiesiła. Ja takiego nie miałam. Nie wiem, szukałam drzwi podobnych i słuchajcie, nie znalazłam, a one są praktycznie chyba identyczne. <laughs> O matulo. Tak samo moje ściany ja po prostu dałam zwykłe białe, więc jakby też teraz nie mogę się... No zobaczcie, ona już ten dom skończyła tak naprawdę, a ja gdzie jestem? A gdzie jestem? Daleko w lesie po prostu. O, i jeszcze, po co tam? Powiększmy jeszcze ten dom. No widzicie, a ona ma właśnie Fajnie wszystko w jedną stronę i spójrzcie, ona zrobiła tył, ja tego tyłu nie zrobiłam, przyznaję szczerze, bez bicia nie zrobiłam, a też po prostu było nie na moje nerwy, nie na moją prędkość, <laughs> także no, mój jest po prostu łysy i kochany, ale na pewno ten dom dokończę, bo myślę, że warto, bo jest taki przytulny, taki klasyczny, no taki typowo w moim stylu, że tak powiem. No i za tam już sobie kończy, jakieś okienka sobie dokłada, wszystko fajnie, przepraszam, takie wytrzinki, jednak z nich zrezygnowała, no cóż. A ja się bawię dalej w powiększanie, pomniejszanie tego domu. Oczywiście, że tak, bo jakże mogło być inaczej, Simgata jak zwykle w tyle. Tak, przekopiujmy sobie po prostu ten element, po co będziemy się, że tak powiem, męczyć. No powiem Wam, że żeby ratować ten efekt, postanowiłam na końcu dać jak najwięcej tych roślin, żeby chociaż trochę zakryć ten dziwny wytwór, który powstał z moich rąk. Ja Wam powiem, że może ten dom by nie był taki tragiczny, gdyby nie był odwzorowaniem jakiegoś już domu, bo no mógłby być taki dom, tak, ale patrząc na późniejsze porównanie, no to jest żenujące po prostu i <laughs> śmieszy mnie to trochę i to coś tam usuwa, jednakże tego nie widzimy. No niestety, no ciężko by było to wszystko jakby zrobić. Widzicie, ja wybrałam takie drzwi, no są mniej podobne. Nie wiem, dlaczego zapomniałam o tamtych drzwiach. Zobaczcie, coś zarobi. Tutaj kwiatki nakłada na kwiatki. Wszystko jest przemyślane. Przemyślane. A ja stawiam pół godziny <laughs> jedno okno. Także nie śmiejcie się, proszę, za mocno ze mnie. Nie śmiejcie się. Nie śmiejcie się. Po prostu się nie śmiejcie, tylko ja się mogę z siebie śmiać. <laughs> Nie, serio, serio mam wrażenie, że ten drugi troszeczkę lepiej wyszedł. I na co poświęciłam dużo czasu? Na krzesła, bo nie potrafiłam ich wybrać. Po prostu nie potrafiłam ich wybrać, nic mi tu nie pasowało, żadne krzesła, żadne stoliki, więc to już w ogóle było mega, mega żenujące wręcz. Ale jakoś... Oj, boli mnie to, że właśnie nie pomyślałam o tym, żeby ten dom pomniejszyć, bo na pewno by wyglądał o wiele, wiele lepiej. Powiem Wam w ogóle tak szczerze, że nagrywam ten film znaczy ten głos do tego filmu na chyba piąty podjazd już, bo mam taki katar. W ogóle jest tak niepotrzebny, dlatego mi też ten głos tak się moduluje dziwnie. Nie wiem, na początku mam wrażenie, że taki był dziwny, ale chciałam już to nagrać, bo No chciałam, no ja lubię, jak się coś pojawia mimo wszystko na tym moim kanale, żebyście mieli co oglądać zawsze. Oczywiście, słuchajcie, linki do SimARCHITEKT zostawię Wam w opisie tego filmu, nie ma problemu, żebyście mogli śmiało tam pójść i zaobserwować, bo jakby SimARCHITEKT przechodzi aktualnie swoją taką małą reaktywację, ponieważ było przez jakiś czas troszeczkę tam ciszej, a teraz powrót i tak zauważyłam, że z buta wjeżdża. <laughs> YouTube się reaktywuje bardzo konkretnie, także bardzo fajnie i mam nadzieję, że no uda się wszystko rozruszać na nowo, tak jak było jakiś czas temu. A ja Wam jeszcze powiem, że oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, bo powiem Wam, że to hit, bo zaraz no 2000 subskrypcji, także no dla mnie to będzie liczba zdecydowanie, zdecydowanie ogromna. Tak jest, ogromna i strasznie się z tego no cieszę, chociaż po głosie tego w tym momencie nie słychać, bo ciężko mi się, że tak powiem, cieszyć tym głosem, <laughs> ale na śmianie zawsze mam czas i chęci. No, oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli film Wam się podobał. Normalnie powiedziałabym, żebyście napisali, który Wam dom się bardziej podoba i kto wygrał, ale wiadomo, że wygrała SimARCHITEKT. Gratuluję Twojego opanowania i spokoju w tej budowie. Wiedziałam, że są gdzieś te krzesełka, nie mogłam ich znaleźć. <laughs> Jak widzicie, już nawet po czasie trwania tego filmu, na którym się właśnie znajdujemy, to są ostatnie sekundy naszej pracy, że tak powiem. Już zaraz zobaczycie dom, jaki wybrałam do odwzorowania. Więc no i oczywiście nasze efekty, tak, bo ciągle widzicie te domy tak naprawdę w takiej ogólnej połowie, no bo no niestety, no tutaj się nie mieści nic. Jak widzicie, zobaczcie, zaczęłam tymi kwiatami tam po prostu nawalać, żeby było i jak najszybciej, bo też miałam ustawione minutniki, tylko czekałam, jak aż zadzwoni i powie mi koniec tej zabawy. Oczywiście zapraszam Was na dokończenie tego domu. O, widzicie, ten dach niedomalowany i ja go nie widziałam przez ten cały czas. To jest po prostu w ogóle hit, co nie? Ja dopiero później się zorientowałam. A także ten domek na pewno dla Was specjalnie dokończył, udostępnię w swojej galerii. A więc teraz macie, łapcie efekty końcowe naszych prac. Na tym się wzorowaliśmy. To jest mój dom. <laughs> No i przepiękny dom od SimARCHITEKT. Ja się z Wami żegnam, cześć!